Witajcie widzowie, następny kebab. Dalej podążamy śladami Książula. Kolejny kebab wypełniony po brzegi. Znowu baraninka. Widzowie, zapraszam. Witam panią serdecznie. Jednego lawasza małego, sos mieszany na miejscu, bez cebuli. Dostaliśmy, widzowie. Poprosiłam na pół dla mnie i dla operatorki. Malusie, malutki jest po prostu, jest leciutki i malutki. Będziemy testować. Ja nie lubię takich kurde miękkich, miękkich tych lawaszów. To jest taki łagodny. Taki pomidorowy.
A tam w środku jeszcze miał być mieszany sos, tak?
No jest to <clears throat> takie mokre. Ale mało. Sosu jest mało. No dobre to jest, ale takie tamten zrobił na mnie większe wrażenie.
Może już się najadłaś?
Nie, nie, nie. Nie ma takiego efektu wow. Wow.
Okej. No, ten jest zdecydowanie mniejszy. A cenowo wychodzi też jakby trochę drożej.
Drożej, 20 zł.
Tak, drożej. On jest w ogóle taki trochę konsystencją i wielkością przypomina mi w ogóle Twistera z KFC. Jest mniej więcej tak mały. Najpierw w ogóle bez sosu zobaczę, jak to mięsko. Jest bardziej takie charakterystyczne, bardziej czuć jakieś przyprawy, ale mam wrażenie, że jest dużo bardziej suche niż tamto. Tamto było bardziej takie wilgotne i tutaj te sosy jednak są nie bez kozery.
Bardzo długo czekałyśmy na tego kebaba. Na jednego kebaba czekałyśmy ponad pół godziny.
Tak, ja zdążyłam już w ogóle zgłodnieć po tamtym.
Ja też.
W ogóle wyczuwam trochę w tym sosie taki posmak Torteksu, nie wiem. Czy właśnie nie, takim tanim ketchupem mi trochę podjeżdża, nie wiem czemu.
Czy taki w sensie No spróbuj ten. Bo
W ogóle on jest taki, nawet widać, że on jest taki w kolorze mega przezroczysty, nie wiem, czy tak ma być. Jakby nie wiem czemu, ale w ogóle mega psują mi smak te sosy. Właśnie podjeżdża taką taniością.
jak one są dostępne dla każdego, to
No tak, no ale jakby po co, wiesz, tutaj psuć cały charakter tego kepsa, który ma być faktycznie, no bo jest dobry, ale jak sobie ktoś na przykład go nie spróbuje najpierw i zaleje go sobie tymi sosami, to jakby zepsuty jest cały efekt tego, nie? Zdecydowanie tamten.
o wiele lepszy był tamten, ja też tak uważam.
Mhm. No, bez kitu.
Miłosz?
Lepszy tamten.
Też, no.
Okej.
Widzowie, te dwa kebaby są blisko siebie, Elegans i Tantuni. Spokojnie spacerkiem można sobie przejść. No i można sobie skosztować od razu jeden po drugim, żeby poczuć tak naprawdę różnicę w smaku.